Słowa są takie. Jezus przy słuchawce czeka na mój głos.
Chodźcie, chłopcy! Szczepan, chodź. Ty Szczepan jesteś?
Ok?
Jezu, ziemia!
Oluś, chodź.
Jezus przy słuchawce czeka na mój... Pokazujemy, że dzwonimy. Jezus przy słuchawce czeka na mój głos. Jezus przy słuchawce czeka na mój głos. Czemu nie zadzwonisz dziś? Zadzwoń dziś, zadzwoń dziś, powiedz, czego chcesz. Zadzwoń dziś, zadzwoń dziś, powiedz, czego chcesz. Zadzwoń dziś, zadzwoń dziś, powiedz, czego chcesz. Jezus czeka na twój głos. Jeszcze raz. Jezus przy słuchawce czeka na twój głos. Jezus przy słuchawce czeka na twój głos. Jezus przy słuchawce czeka na twój głos. Czemu nie zadzwonisz dziś? Tak? Zadzwoń dziś, zadzwoń dziś, powiedz, że go chcesz. Zadzwoń dziś, zadzwoń dziś, powiedz, czego chcesz. Zadzwoń dziś, zadzwoń dziś, powiedz, czego chcesz. Jezus czeka na twój głos.
Może ziemia!
Okej, ziemia, tak? Robal.
O, już go nie.